Dzień dobry, widzowie, na moim kanale, z kolejnego odcinku z przeglądu sklepu. Jest to już nie powiem który, bo jest ich bardzo dużo. Tutaj coraz częściej te odcinki, bo ja po prostu chcę się postarać. Jak ja coś robię teraz te odcinki. No i za niedługo wleci nowa seria Ja versus moi przyjaciele. No tak, ale to do przeglądu sklepu. To jest wyróżnionych. Mamy bardzo ładnego skina, polecam, ten bardzo fajnego styla dostał. Bardzo, bardzo fajną lotnię ma. Mam hot doga, hot doga chyba raczej chyba przedstawiać nie trzeba. Tutaj rodzinę pajączków, pajączy rycerz i Archanę. Młodo mam takie fajną lotnię. Tutaj fajny takich panów jak to z piasku. Bardzo fajny ten skin, podoba mi się nawet. Może kiedyś go sobie sprawię. Ej, tutaj dziennik mam bardzo fajną emotkę. No i oczywiście mistrz skrzypieczki. No, bardzo fajna. Kilof taki normalny. Nie wiem, dlaczego mam tylko 100 fałdolców, on się prawie niczym nie różni. Ej, co tu się dzieje? Tutaj, tu dalej, mam tutaj taki pakiet Star Warsowych rzeczy. Możecie sobie tutaj zobaczyć, bo ich raczej przedstawiać nikomu nie trzeba. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tutaj Boba Fett, Fireside, Karnasan, tutaj Obi-Wan Kenobi, Han Solo i Lenny, i Lej. A tutaj wszystko oddzielnie. To pokazywaliśmy wczoraj. Możecie tutaj zobaczyć. No i widzowie, żeby ten odcinek był bardzo szybki. Oczywiście zostawcie subika, lajka, no i oczywiście no subiczek z dzwoneczkiem. No i przeglądy, no i mam nadzieję, że w tym tygodniu uda nam się cały czas te odcinki nagrywać, że nie będę miał problemu. Ale życzę wam miłego oglądania mojego następnego filmiku, który leci za chwilę. No jak się spodobało, dajcie labika, lajka, subika z dzwoneczkiem. Do miłego, do następnego, cześć.